No, celowałem głównie w Surrona.
Jest 8 rano, a my zebraliśmy się tutaj po to, żeby się ostatecznie pożegnać z Audi od Guwera i pojechać do Jastrzębia Zdroju, żeby go rozdać. Oczywiście bezpieczeństwo transportu nagrody to podstawa, a Kasia no jakoś nie może wyjść z tego samochodu, bo się z nim żegna, słuchajcie. I dymi do sąsiadów za płotem.
Musimy jeszcze coś podłożyć. Dobra.
Dobra, to widzimy się na miejscu.
Jesteśmy w kontakcie, będziemy się zdzwaniać.
Dzięki. Dzięki.
Dzięki.
Tak, tak, nakręcaj i śmiej się potem z tego. Patrzcie, co zrobić, żeby się odizolować od reszty współpodróżników? Kasia zjeżdża z lawety, bo przyjechaliśmy. Oczywiście pan był przed nami, no bo my żeśmy się ociągali. Czekamy na Krzyśka, który tutaj przyjedzie z całą chyba swoją rodziną. No i czekamy na Guwera, żeby ostatecznie przybił piątkę Krzyśkowi i pogratulował wygranej. Oficjalnie. No i to, ale jeszcze nie jeździsz?
Oh yeah.
Jeszcze nie.
A kiedy prawko robisz?
Teraz to już od jutra chyba, co?
To co, kochany? Oficjalnie wręczamy.
Oficjalne przekazanie.
Słuchaj, na razie klucz, dowód, gratki.
Gratulacje. Gratulacje. Oby się sprawdził. Sprawdzi się, nie? Super.
Sprawdzi się na pewno.
Zapraszamy. Podchodź. To twoje.
Pewnie. Krzysiek jest chyba jeszcze trochę w szoku. Kto będzie jechał?
Może ja przewiozę, pierw pokażę wszystko.
A, no właśnie, no.
Tylko niech się nagrzeje jeszcze. No właśnie. Niech się dogrzeje leciutko i... A, chleby jeszcze mam.
O.
Będziesz chciał czy coś to? No jasne.
Zastanawiałam się, z kim on mówi, że podaje swoje dane i w ogóle, a za chwilę przyszedł taki roztrzęsiony.
Aha. <laughs> Ojej.
<laughs> Mówi nie, a może chcę powiedzieć, co się stało.
Super.
Ja mówię, co się stało?
No.
Wystraszona, co się stało.
No niesamowite.
No,
Jesteśmy w ciężkim szoku, tak jak i on był.
Jak syn przychodzi i mówi, chcę powiedzieć, co się stało, to już jest takie, o Boże, co to będzie, nie?
Jezu. Jezus.
Słuchaj, chodzą takie plotki, że ty podobno celowałeś trochę w inną nagrodę, co?
No, celowałem głównie w Surrona, ale już jak był rozlosowany ten Surron, to stwierdziłem, to dobra, no to co?
Trudno.
Trudno.
Trudno się mówi, nie?
No, trzy dyszki poszły i nagle ja patrzę na ekran, jest mój numer i od razu chyba 2 sekundy, bo tam opóźnienie małe było.
A tu nagle... No tak.
2 sekundy po tym po prostu już do mnie dzwonicie i ja jestem w szoku.
To jest pierwszy raz, kiedy coś wygrałeś? Czy zdarzało ci się coś tam kiedyś jeszcze wygrać?
Zdarzało mi się, ale to raczej do gier jakieś takie małe, małe kwoty.
No ale taka nagroda to chyba...
No to już jest spora nagroda.
No dobra, kiedy prawko robimy? Bo ja też nie mam, dlatego pytam.
<laughs> Nie wiem, no jak ukończę 18 lat, no to od razu.
Od razu, nie?
No.
No i co? I będziesz pilnować, żeby nikt ci tego samochodu nie eksploatował?
No.
Gdzieś go zamkniesz w garażu, czy gdzie będzie stał?
No trzeba będzie znaleźć jakiś garaż dla niego specjalny, bo jak na razie mamy jeden garaż, ale tam się raczej nie zmieści, za mało jest na to.
Spoko. Ale ogólnie jakie zajawki, co? Coś tam tata mówił, że tam śmigasz na tych krosach?
Tak, jeżdżę na krosie, jeszcze z kolegą i z kuzynem budujemy sobie takie małe motorki od zera, że kupujemy silniki, spawamy całą ramę, kupujemy, tak.
No co ty, taka zajawka, ale super. Robicie to tak dla siebie, czy nie wiem, czy sprzedajecie później to, czy...
Bardziej dla siebie, nie, bardziej dla siebie. I po prostu sobie jeździmy po takiej specjalnej drodze, co tam nic, a żaden samochód nie jeździ, no, coś takiego, no.
Okej, no to fajna zajawa. A co, ogólnie uczysz się i jakie plany później? Jakieś, nie wiadomo jeszcze.
Nie wiadomo, trzeba się zastanowić.
No dobra, na pewno plany na przyszłość, jazda Audi, nie? <laughs> Krzysiek, jeszcze raz gratulacje specjalnie od Wygrywando.
Super.
Dziękuję bardzo.
No i co, obserwuj nas, bo co chwilę tutaj coś się u nas dzieje fajnego, nie tylko z Guwerem, ale też sami robimy fajne akcje.
Jasne.
Chcesz kogoś pozdrowić?
No, mogę pozdrowić kolegę Bartka i kuzyna Dawida, z którym właśnie budujemy.
Super. Bartek, Dawid, pozdrowienia dla was.
Pozdrawiamy. Krzysiek musi podpisać.
Jasne.
Dawaj plecy.
Dobra. Dobra.
<laughs> Krzysztof, to nie honory. Już idę skompletować.
Jasne.
To jeszcze raz gratki. Niech się dobrze jeździ.
Dzięki bardzo.
Yo.